Kto zatruł kanał Gliwicki? Oto jest niezwykle ważne pytanie. Jak Państwo widzicie, śnięte ryby, brudna woda, zanieczyszczenia straszne i ogromny smród są rzeczywistością kanału Gliwickiego od paru miesięcy. Polskie Wody i wojewódzki inspektor ochrony środowiska przerzucają się odpowiedzialnością. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo kto, nie wiadomo dlaczego takie zanieczyszczenia występują, ale tak dalej być nie może. Dlatego też zamierzam w tej sprawie podjąć interwencję zarówno w tych dwóch instytucjach, jak również chcę się zwrócić do prezydenta Gliwic, no bo nie może być tak, żeby prezydent miasta w tej sprawie nie podejmował żadnych kroków. Nawet jeżeli odpowiedzialność władz miasta jest tutaj mniejsza, na pewno może dążyć do tego, żeby jak najszybciej ten problem został rozwiązany. Musimy zlikwidować zanieczyszczenie kanału Gliwickiego. Tak dalej być nie może.